Cześć, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy piątek, 20 grudnia, jakby ktoś nie wiedział. I co? I ja co piątek robię sprzątanie, więc dzisiaj robię sprzątanie, a jak zaczęłam sprzątać kuchnię, to stwierdziłam, że tutaj muszę generalnie posprzątać kuchnię i z tej kuchni jeszcze nie wyszłam. Tam z tyłu szafki są ogarnięte, ten tutaj blat za mną muszę jeszcze ogarnąć. No, prałam właśnie przed chwilą krzesła i muszę jeszcze stół powycierać, te wszystkie zakamarki. No także konkretnie tutaj sprzątam. Adelka miała drzemkę, wstała z drzemki, zdążyłam ją nakarmić. Zrobiłam sobie herbatkę zieloną i się odzywam do Was. Także dzisiaj będzie film ze sprzątaniem w roli głównej. Nie żebym robiła jakieś generalne porządki, bo ogólnie mam porządek w domu, ale wiecie, no co piątek robię takie porządne sprzątanie. Na bieżąco staram się sprzątać tyle, ile mogę, ale tak, dzisiaj w piątek chciałabym porządnie posprzątać, tym bardziej, że w weekend to nie będę miała po prostu na to czasu. No, także biorę sobie moją herbatę zieloną, odpalam sobie podcast kryminalny i biorę się za sprzątanie. Aha, co do podcastów kryminalnych, bo ktoś mnie się pytał ostatnio, jakie podcasty kryminalne polecam. No to ja głównie śledzę na bieżąco cztery osoby. Justynę Mazur, Jaśmin Zestanowo, Hulaj Duszę i Olgę Herik, jej kanał i ten kanał Ślady. To tam jestem na bieżąco. Jak tam już wszystko przesłucham, obejrzę i tak dalej i nie ma nic nowego, no to wtedy szukam jakichś innych podcastów i na przykład słucham czasami historie prowincjonalne, chyba tak się ten kanał nazywa. Bardzo fajne historie, takie starsze, nieznane. No, ale tak to te cztery główne. Jeżeli chodzi o mój podcast kryminalny, bo kilka razy parę osób spytało o to, to ja wrócę do tego podcastu, tylko słuchajcie, sprawa wygląda tak, że ten kanał jest moim kanałem głównym i tutaj nagrywam od lat. Natomiast kanał kryminalny, Kryminalna Turcja, to jest raczej takie moje hobby, zainteresowanie, coś, co robię w czasie wolnym. Natomiast od dłuższego czasu nie mam tego czasu wolnego. Tak, niestety, nie mam. I kiedy Adelka do nas trafiła, to wiecie, no totalnie mi się rozsypała organizacja, więcej czasu muszę poświęcić tutaj dzieciom i tak dalej. I musiałam po prostu wybrać albo Kryminalna Turcja, albo tutaj ten kanał. No a jako, że to jest mój kanał główny i tutaj czekacie, tutaj zebrało się Was sporo, to nie miałam po prostu serca tego porzucać. No i do historii kryminalnych chcę wrócić. Planowałam wrócić w grudniu, ale przez to, że nagrywam vlogmasy na co dzień, to nie jestem w stanie tego zrobić, bo nie chcę zrobić coś byle jak. Nie chcę opracować historii byle jak.
Każdą historię, którą opublikowałam, opracowałam bardzo dokładnie, dokładny research robiłam. I chciałabym jakby przy tym poziomie zostać, a nie robić coś na łapu-capu. Więc skoro to wymaga czasu, sam research, a co dopiero jeszcze nagranie, zmontowanie, no to po prostu nie mam fizycznie czasu. Jestem w trakcie opracowywania jednej ze spraw kryminalnych, które chciałabym, żeby się właśnie ukazały i mam nadzieję, że po świętach będę mogła jakiś podcast kryminalny wypuścić. Mam nadzieję, że jeszcze przed Nowym Rokiem po prostu, ale wrócę do tych podcastów kryminalnych. Postaram się jakoś tak zorganizować, żeby wrócić do nich, bo brakuje mi tego bardzo i tęsknię za tym kanałem bardzo i wiem, że parę osób tutaj jest, które też słuchały tych moich podcastów kryminalnych. No, więc tak, więc wrócę do tego, obiecuję, że wrócę. Muszę, bo się uduszę, ale tak, ale to jeszcze nie jest ten moment. Teraz jest najgorszy, wiecie, okres, trzeba się przygotowywać do wszystkiego, jest pełno roboty, ale po świętach już będzie spokój i mam nadzieję, że uda mi się już na spokojnie wrócić i będę się starała, żeby tam pojawiały się treści regularnie. Także ja znikam słuchać podcast, sprzątać i pić herbatę zieloną, a kierowniczka będzie nadzorowała robotę. Trzymajcie kciuki, żeby poszło mi wszystko jakoś tak sprawnie.
I'm writing Christmas postcards out by the pool. It's 70 degrees in the shade and the breeze is cool. Yeah. Even though we don't get snow, I still think it's the place to go where the weather outside doesn't get frightful. It just stays warm and delightful. That's Christmas time in LA. In LA. Don't you know?
Słuchajcie, robię sobie przerwę na kawkę i zaraz cisnę dalej. Prawie połowa domu jest wysprzątana. Prawie połowa. No, kuchnia. Tam najdłużej siedziałam. Teraz już będzie z górki. Ale kawka i czekolada postawi mnie na nogi.
Adelka tutaj się bawi. W ogóle dajcie mi znać, czy wy też macie jakiś taki wybrany dzień na sprzątanie. Z tego co pamiętam, z reguły w Polsce w soboty większość osób sprzątała. W ogóle wiecie co, ostatnio mi się obiło o oczy takie zdjęcie z czyszczenia dywanów śniegiem zimą. I byłam zdziwiona, właśnie bardzo dużo osób pisało, że tak czyszczono kiedyś dywany w latach 90. No ja urodzona jestem w latach 90., ale powiem wam, że ja nie pamiętam tego. No i to zdjęcie wyglądało super, bo było to zdjęcie takiego placu między blokami, takie wiecie, z dużej płyty, jak kiedyś stawiano. I w środku, w centrum z reguły był taki jakiś park, zabaw taki, wiecie, trawnik i tak dalej. No i spadł śnieg i ludzie po prostu powynosili te dywany, tam było chyba kilkanaście dywanów i osób, które po prostu tym śniegiem czyściły, także dajcie mi znać, czy wy pamiętacie coś takiego. Ja tego nie pamiętam, no ale w sumie ja mieszkałam na osiedlu, ale właśnie nie było u nas takiego osiedla, że nasze bloki stały wzdłuż drogi, natomiast nie stały tak właśnie wokół postawione, ale nie pamiętam czegoś takiego, nie pamiętam, żeby koleżanki mi coś takiego opowiadały, nie pamiętam, żebym u kogoś innego widziała. Nie wiem, może to było na początku lat 90. i dlatego ja po prostu nie kojarzę. Natomiast tak, natomiast pamiętam, że sobota to był taki dzień sprzątania i pamiętam trzepanie właśnie <laughs> dywanów na trzepaku. Także tak mi się kojarzyły sobotnie południe. Pogramy na organkach? Ty chcesz je jeść. A ty widziałeś, żeby kiedyś Adele jadła organy? Pianino? Cokolwiek? Zastanów się. Zastanów się, zanim będzie za późno. C, D, E, F, G, A, H, C, C, H, A, G, F, E, D, C. Patrz, zagram ci, poczekaj. Tequila!
I'm loving it. Christmas time in LA. Can't you see they're pumping out snowflakes down at the Grove? If that's your thing, it's Christmas time. Christmas time in LA. In LA. If you go cruising downtown, it's a cutting Lights and the tree at the Staples Center is the prettiest sight.
Balbinka klasycznie na kaloryferku. Czyja to myszurka? Proszę. Myszurkę. Oj, a nie ma. Poczekaj. Oj. Cieplutki grzejniczek, tak, gdzie można o żeberka potarzać i myszurka. I tam. Eluśka też leżakuje oczywiście. Jasna sprawa. Tak jest. Tylko że się na kaloryferek nie możesz gramolić, nie? A jakbyś mogła, to pewnie byś się tam położyła, co nie? No tak. Oj, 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 oj. Kochani, jesteśmy w domu, jak widzicie. Nie było mnie przez jakiś czas. Moja mama zadzwoniła, pogadałyśmy sobie. Ja w międzyczasie zrobiłam dla nas obiad do kolacji. Dzisiaj jedliśmy spaghetti. Adelka poszła spać. No i teraz my jesteśmy tutaj z Arife w kuchni. Giokan ogląda sobie meczyk na balkonie. A my będziemy dzisiaj co robić, Afoś?
Listy napisać.
Co będziemy pisać? List.
List.
List do kogo?
Do Mikołaja.
My postawimy tutaj, zostawimy list, bo Rudolf przylatuje dzisiaj w nocy, zbiera listy.
No tutaj możemy.
No na kaloryferze, na kaloryferze. Jakąś marchewkę możemy mu zostawić, no bo on pewnie głodny będzie.
Chyba nie zostawimy dwie marchewki.
Dwie marchewki, dobrze. No to pewnie zje dwie marchewki.
Dwie marchewki, ona zabierze się, a Mikołaja tam ciasteczka.
No i weźmie twój list. Mikołaj jeszcze nie przyjdzie. Mikołaj przyjdzie dopiero na święta.
Ale Mikołaj tam ciasteczka.
Ale to wtedy zostawimy mu, tak? Na święta mu zostawimy. No.
Już pierwsze zostało.
No, jeszcze trochę zostało.
4 godziny zostało.
4 dni. A będziesz rysowała, co chcesz. A ja wezmę Adelki. Zrobię. Co?
A ja zrobię...
Adelka potem będzie dużo, będzie sama robiła. To tutaj co w liście narysujesz?
O tak, tak. I ostatnio spatrzyłam. Rolkę.
Co?
Rolkę.
Rolki. No.
Tak. Właśnie ja patrzyłam, tam nie było piękne, bo mój nóżki,
No, tamte były brzydkie. Ty chciałaś takie ładne, bo ty miałaś rolki, a Arife zgubiła rolki. Nie?
bo tam było Duże, duże jolki takie.
No tak.
I tam były normalnie jolki.
To co, będziesz rysowała robot czy rolki? No musisz jedno wybrać. Rolki? Też się wydaje, że rolki fajniejsze niż robot. Ale ta rolka ma dużo kółek. Ja myślałam, że ona będzie miała z 3 albo 4 kółka. Ty ile tam kółek narysowałaś?
Bo jest takie.
Jak czołg trochę wygląda.
Jak sapetkę zrobiłam.
No, dokładnie jak skarpetka.
Jestem gapa.
Gapa jesteś?
Tak, jestem gapa.
Dlaczego gapa jesteś?
Bo ja nie widzę.
A pomyliłaś miejsca.
Pomyliłam się.
No widzisz? To jest twój ulubiony kolor?
Patrz, już różowe,
Aha.
fioletowe, fioletowe, a to będzie sini.
Fioletowy, aha.
Nie.
Siny, co to znaczy?
Sini to jest, znaczy blue.
No to ty mów po polsku, a nie. W jakim ty języku ty mówisz do mnie, ty?
To po rosyjsku.
No to po rosyjsku to chyba my nie rozmawiamy w domu, nie?
No tak.
No.
Ale ty wiesz po rosyjsku. I mój ulubiony czerwony, wiesz, mamo?
Tak?
Mamo.
Też lubisz czerwony?
Jeszcze tutaj, jeszcze jeden zrobię.
A, okej.
Jeszcze jeden zrobię jabłkę.
Super.
Mamo, ty nie widzisz, to tutaj nie ma czonów. Czemu tutaj jest na miejscu?
Pomyliłam się. Podpisz się tutaj, tu napisz swoje imię Arife, żeby było wiadomo.
A, R,
Mhm, potem jaką mam literkę? R, aha.
I, F,
Aha. Aha.
E,
Pięknie. Pięknie, super. Teraz złożymy ładnie na pół. Mhm. I jeszcze raz na pół. I patrz, mama tak napisała tutaj. Do Mikołaja. Potrafisz napisać tak? Jest D, aha. I literka O. Pięknie. A na dole, tutaj zaczniesz, będzie najpierw my, dokładnie my.
M,
I potem co mamy?
I,
K, pięknie.
O,
O, potem mamy ły.
W,
Czyli l z kreseczką, ły. Potem co mamy?
O.
A, pięknie. Dalej. J.
I jak się
No, tak jak tutaj piszę.
Tak, i tutaj taka jest, taki daszek jest, zobaczcie, taki. J. I tutaj ostatnia literka.
O.
Do Mikołaja.
Buzdolabı.
Buzdolawy się nie mówi po polsku, się mówi lo.
Lodówka.
No właśnie, w lodówce jest. No to no wyciągnij sobie.
A mogę ja wyciągnąć?
Chyba sobie poradzisz, nie?
Tak, tak, pojedzie.
No to wyciągaj.
Marcheweczki.
Ile tych marchewek?
Dwie.
Dwie damy?
Nie.
Starczy na jesie?
A, chyba jak nie na jeszcze, to jeszcze jest dama. Jak chcę, jeszcze jest dama więcej.
No ale wiesz, jak on poleci do wszystkich dzieci i nazbiera tych marchewek, to będzie potem za gruby. Jak on będzie latał? No my mamy takie potężne te marchewy. Zobacz, chyba jedna mu starczy.
No tak, jeden.
Zobacz, one duże są. Taką jedną mu damy. Trzymaj. Umyć ją trzeba, żeby była czysta.
Siu. To ja umyję.
No to wiadomo, że ty umyjesz, a nie ja.
Na marchewki to obcimy.
Nie, to nie trzeba obciąć, on sobie zje. Masz.
O tak zjem.
Wytrzyj. Weźmiemy na twój talerzyk jakiś, położymy, co? Położymy na tym talerzyku. Trzymaj.
Tak najlepiej.
Tuptamy, tuptamy. Szybko, tuptamy, tuptamy. Tam spadnie chyba, co?
Masz.
Nie, chyba nie spadnie. Dobrze jest.
Nejfa, ciebie tam.
Ale to poczekaj, go nie wołaj jeszcze. Bierz te listy ładnie połóż obok.
Ciu.
Połóż jeden i drugi. I teraz Arife co robi? Idzie spać, żeby renifer przyleciał, bo renifer nie przyleci, jak właśnie pójdzie spać. Tak? Ja potem tu uchylę okno i on sobie wejdzie i weźmie. I rano zobaczymy, czy zjadł marchewkę. Co? O?
Zobaczymy to, jak nas tutaj listy też zabierze.
No, no, zobaczymy rano, czy zostaną listy zabrane i czy marchewkę zje. Sprawdzimy rano. Słuchajcie, Arife poszła spać, była bardzo podekscytowana tymi listami, tutaj marchewką i tak dalej. Także jak nigdy po prostu szybko poleciała się przebrać i ona idzie spać. Bo już tutaj renifer lata i tak dalej. Ja widziałam, że różnie każdy gdzieś tam robi w domu. Natomiast my tak w tamtym roku zrobiliśmy, że ten list tutaj do świętego Mikołaja i Rudolf zabiera. No więc ta potężna marchewa tam leży. <laughs> Ktoś ją będzie musiał nadgryźć. Zrobię specjalnie trochę bałaganu, <laughs> żeby się powkurzała, że nabałaganił ten Rudolf. Ale tak. No, pierwszy raz w tym roku mamy dwa listy. Ja tam jakąś zabawkę pamiętam z Fisher Price'a chciałam kupić dla Adelki, więc stwierdziłam, że ją narysuję. Mam nadzieję, że jutro uda mi się znaleźć w ogóle w sklepie tą zabawkę.
Uwierzcie lub nie, jest 20 grudnia, my nie mamy w ogóle prezentów. <laughs> Dajcie mi znać, czy w ogóle macie takie rzeczy ogarnięte. Nie mamy. Planowałam wcześniej to zrobić, ale po prostu nie było jak. Z drugiej strony ja też nie mam co się śpieszyć, u nas nie ma takiego szaleństwa, więc na spokojnie. I jutro jest taki plan, żeby ogarnąć prezent dla dziewczyn, bo i tak musimy ogarnąć prezent na urodziny, na pierwsze urodziny córeczki naszej znajomej. I jutro jedziemy na właśnie na taki roczek. No więc musimy i tak kupić prezent, a jutro Arife na balecie jak będzie, to byśmy wtedy podjechali, bo akurat jak ona skończy balet, to my powinniśmy się pojawić na urodzinach. Więc będziemy musieli po prostu zrobić to w międzyczasie, podrzucić Arifę na zajęcia baletu i tam nie będziemy na nim czekać, tylko podjedziemy do sklepu, kupimy prezent właśnie na ten roczek dla tej dziewczynki i weźmiemy, od razu ogarniemy prezent. Także tak, mam w ogóle nadzieję, że te rolki będą, że będzie rozmiar, bo ale to by było po prostu. <laughs> Jakby się okazało, że rozmiaru nie ma. Nie, nie, trzymajcie kciuki, żeby było ok. Także słuchajcie, idę nadgryźć marchewę. Czego się nie robi dla dzieci, nie? Czego się nie robi dla dzieci. Nie zjem całej marchewy, nie? Ale tak myślę, że jak ją połamię, okej. Zobaczcie. Ale naświniłam. Zabieram listy i zobaczymy, jaka będzie reakcja rano Arife.
Christmas time in LA. In LA. Don't you know I'm loving it? Christmas time in LA. Ooh, the pumping out snow.